Ja do całej misji kupiłem specjalny podkoszulek, żeby pasowało do tego wszystkiego. Poza tym teraz w tym momencie jesteśmy już w trasie. Zostało nam około 100 km, więc ja już się nie mogę doczekać. Zauważyłeś w ogóle, jaki ten mój statyw, uchwyt jest kompatybilny?
Kurwa. No kurwa, widzę, wszędzie możesz go postawić.
Gdzie go dasz, to on w ogóle...
Ta, dobre jest, no.
Gdzie go dasz, to on w ogóle żyje?
Tak, to jest. Spoko.
On jest taki, wiesz, gumowy i mu się te nogi wyginają na wszystkie strony świata, nie?
Trochę taki jak plastik medyczny do tego, do dildo.
No, nie no, może troszkę tak. Zuzia na niego mówi ośmiornica. 3.0 V6 TDI Audi A6 C6.
Staruszek ale jary.
Ja ci powiem, że ten samochód ogólnie, co by nie było, to jak BMW E60 z 3-litrowym dieslem, zawsze będzie się wyświetlał i będzie miał zawsze chyba zainteresowanie. Te samochody wtedy, w tamtym czasie, wyprodukowane w okolicy rocznika 2004 do 2010, to najlepsze samochody. I tak samo jak E60 Audi A6 C6 to jest kozak.
A wydaje mi się, że chodzi o to, że ten kryzys dobił właśnie branżę też i motoryzacyjną, no. Że później zaczęli szukać właśnie tych...
Później weszła ta wszechobecna ekologia i koniec świata. Bo tutaj też już jest ekologia, bo są DPF-y i wszystko, ale tu jeszcze da się to jak gdyby ogarnąć, ale już...
No to też. Tu jest DPF? Jesteś pewny?
Ile jeździsz tym autem?
Kurwa, nie wiem, pół roku?
No ja myślę, że już rok spokojnie. Spokojnie rok. <laughs> I się pyta, czy w 3-litrowym Audi A6 C6 z 3-litrowym dieslem z 2006, tak?
Siódmy, no.
Siódmy rok i on się pyta, czy ma DPF. Bo ogólnie wiesz, chyba nie ma, bo nie przysparza żadnych problemów. Nie no, jest okej, dobra, jedziemy po ciągnik.
A few moments later.
Jesteśmy na miejscu. Od razu przy okazji, to wam nie pokazałem, odpaliliśmy tego zielonego Ursusa, bo ten jest wyremontowany, już jakiś wyremontowany, taki był szybki jednodniowy remont. No i do tej pory jest w porządku, nic mu się nie stało, w tym momencie już 3 miesiące minęły. On teraz stoi na wilgoci, 2 miesiące nie był odpalany, odpalił bez problemu, ale to jest to miejsce. To miejsce, w którym zaczynamy naszą zabawę z Ursusem C330. Nie robiłem nigdy czegoś takiego, zawsze z samochodami. Nigdy te samochody nie były zepsute, zaniedbane i zniszczone jak ten Ursus teraz w tym momencie. On tutaj stoi ponad 25 lat. W tym jednym, tym samym miejscu. Ogólnie właściciel powiedział, że on jest niesprawny, ponieważ prawdopodobnie ma zatarty motor. Nie wiadomo, co się stało. Czy zatarte są tłoki, czy stoi cokolwiek innego, no ale nie działa. Na tą chwilę nie działa. Więc teraz jest już wszystko przygotowane. Jak zauważyliście w tym momencie, to może ja wam przypomnę, jak to wyglądało jeszcze 3 miesiące temu. Zobacz, co znalazłem. Ursus C330 chyba. Żółty. Jak tak teraz na szybko patrzę, jest kremowy grill. Jeszcze Ursusik tutaj, naklejka została jakaś. Jest pokrywka górna, jest oryginalny filtr powietrza jeszcze z tą niebieską naklejką. Powiem wam, że chyba to oryginalny w ogóle taki ciągnik. Całkiem chyba żeby to nieźle powiedzieć, w niezłym stanie, bo on w stanie jest tragicznym, kondycji jest słabej, aczkolwiek taki wygląda jak w oryginale. Brakuje mu napisu tutaj Ursus, czyli gdzieś tam się pozbyli w trakcie użytkowania. Jest lampa wsteczna, jest tutaj ta hydraulika do tylnych, tutaj chyba, do tej chyba podnośników, są jakieś dwa akumulatory. No powiem wam, oryginalny ciągnik, tutaj delikatnie ukruszona lampka i co? Kluczyk stacyjce, popatrz. Tutaj się odpala chyba z boku, z tego co pamiętam, ale to na pewno nie będzie działało. 50 motogodzin w ogóle ma, czyli nowy ze sklepu, tak? Niemożliwe, żeby ktoś takie coś kupił i porzucił. W tym momencie ciągnik stoi na dębowo, ale zaraz będzie na lawecie. Ja mam taką nadzieję. Jeszcze przed tym takim naszym całym wyjazdem, no zobaczcie, jak to wygląda. Są poodrzucane te wszystkie krzaki na boki. Jest ok, ale roślinki, pokrzywki, jak rosły, tak rosną. Ostatnio pod filmem pisaliście, że jest to z Ursus C330M. I ja tutaj w tym momencie zauważyłem, wtedy jeszcze nie wiedziałem, bo gdyby ta naklejka nie wpadła mi w oko, ja zauważyłem, że też taka naklejka jest z tej strony, C330M. I to jest podobno jakiś tam ostatni, jeden z ostatnich takich ciągników Ursusów 30, które zostały wyprodukowane. On jest ogólnie taki niezbyt duży. On jak na niego patrzysz, no ciągnik jak ciągnik, nie? Każdy ciągnik wydaje się, że jest wielki i ciężki. To on jest taki optymalny. Tutaj gdzieś coś z tym zawieszeniem. Wiem, że pod ostatnim filmem tam rozpoznawaliście nawet, że to zawieszenie ma jakiś swój specjalny kształt. Kształt tego filtra powietrza też jest podobno jakiś specjalny. Tutaj ten siłownik też jakoś specjalnie w którychś latach tu był przykręcony do góry tego błotnika. To światełko gdzieś tutaj do obsługi z tyłu, ten siłownik to jest do przyczepy. Ja myślałem, że to jest siłownik do czego innego, a to pisaliście ostatnio, że to jest siłownik, który tutaj podpinamy przyczepę i obsługuje gdzieś tam tą hydraulikę w przyczepie. No wszystko prawdopodobnie jest to prawda. Raczej też bym powiedział, że na 100%, bo jak gdyby wy się bardziej znacie ode mnie. Ja jeździłem takim ciągnikiem nowym w latach 90., w 91 bodajże to było. Jeździłem jako 11-letnie dziecko takim ciągnikiem nowym całkowicie ze sklepu. No i tylko tyle wiem. Tutaj, jeżeli chodzi o całą tego mechanikę, tak naprawdę będę się uczył teraz i każdy komentarz, który napiszecie pod filmem, jako ciekawostka do tego, na 100% będzie pomocny. Także możecie pisać wszystko, co chcecie. Tutaj tak naprawdę ze wszystkich tych elementów, zobaczcie, że tutaj wszystko jest. Wszystko zostało w oryginale tak, jak było, łącznie nawet z tym, że ten kluczyk, który ostatnio tutaj pokazywałem, on tutaj dalej jest, w tym miejscu, tylko że to wszystko jest takie mega turbo strasznie zniszczone, no bo 25 lat to stało pod chmurką. 25 lat. Ja mam nadzieję, że my to uruchomimy, że to jeszcze będzie ładnie wyglądało, ale roboty tutaj, to tu jest od metra. Zabieramy się za robotę. Ogólnie ciągnik jest taki zastany tutaj, że w żaden sposób, no tak <laughs> ręką sobie go ruszam, jakby co najmniej 20 kilo ważyło, ale w żaden sposób próbowaliśmy go tutaj gdzieś drgnąć, po prostu ani drgnie. Jest niby rozblokowany na skrzyni biegów, zaraz zobaczymy. Podjeżdżamy drugim zielonym, zapinamy go na hol. Może się uda. No tutaj niby jest luz, teraz wrzucony, ale czy to jest luz? Czy to jest luz? Po 25 latach czy to jest luz? Czy to jest wszystko tam zastane? Uwaga, olej sprawdzam. No mokre panie, zalana oliwa do pełna. Kto to nalał? Cały silnik w oliwie.
Dobra, jedzie ekspert od wyciągania ciągników. Drugi raz w życiu siedzi na ciągniku. Dobrze, że na terenie prywatnym. Proszę. Specjalista. A co, tą kurtkę mam ubrać?
Na siedzenie ktoś.
Dobra, myślałem, że będę w niej jechał. Proszę, po 25 latach. Żołędzie na ziemię. To dzisiaj jest moje miejsce od dzisiaj. Fotel jak nowy będzie teraz. Nowa tapicerka, proszę bardzo. Możemy jechać. Zapinamy linkę.
Nie wejdzie to.
Na milimetry, ale wejdzie. Wszystko jest za nowe. Panie, startujemy. Po 25 latach, ale uważaj delikatnie, żeby czegoś nie urwać, bo on może ma wszystko poblokowane. U mnie hamulce stoją na beton. Koniec, zablokowane na amen. Coś tutaj będzie. Kompletnie nie da się wcisnąć hamulca. Uważaj na psa. Uciekaj. Uciekaj, bo teraz próbujemy jechać. Ty, normalnie jedzie. Człowieku, normalnie. W pełni normalnie. Tylko nie ma hamulca. Tu się to nie da nic nacisnąć. Kompletnie. Nic. <laughs> Ale jadę. Nie, no to mi się podoba.
Piszcie w komentarzu TEC2000. Może odnowimy twój ciągnik. Z tej strony opona zeszła.
Ciągnik teraz troszeczkę pojedzie sam, bez kierowcy, bo jest prędkość po prostu pół na godzinę. A ja chcę zobaczyć, dlaczego zeszła opona. Jest kompletnie bez powietrza i w tym momencie będzie nam ciężko ją założyć. No tutaj jest delikatny little problem, ponieważ opony są mega stare. 40 lat są tutaj na tym ciągniku. No i delikatny problemik. Ciągnik w tym momencie, można powiedzieć, że jedzie sam. Jest okej. Naprawdę cieszę się jak dziecko z całej tej sytuacji i mam wielką nadzieję, że będzie tylko lepiej. Co ja zrobię teraz z tą oponą, nie wiem. Coś będziemy musieli wymyśleć.
A few moments later.
Mamy tutaj podnośnik już zainstalowany, żebyśmy mogli go delikatnie dźwignąć, zelżyć po prostu z tym kołem, no i będziemy próbować pompować. Opona jest tak popękana, że jak ona to wytrzyma, no to będzie jakiś cud. Ale jesteśmy oczywiście jak zawsze dobrej myśli. Proszę bardzo, ciągniczek idealnie idzie do góry. Musimy zobaczyć, czy się nie przechyla.
Ale jest okej. Ciekawe, co wentylek na to w ogóle powie, czy on jeszcze w ogóle funkcjonuje po tylu latach. No ale w ogóle jak się już delikatnie prostuje, bo już tak przed chwilą wygląda, jakby się chciał wywracać. Wystarczy. Dobra, pompujemy. Ty, w ogóle ręką da się to pokręcić, patrz.
O, poszedł do góry, dobra.
Ty, normalnie da się ręką pokręcić. Albo ja jestem taki silny, czy co?
Jo, jo.
To, że silny, to ja wiem, ale że aż taki? Nawet się nie spodziewałem, że zabawa z ciągnikami przysporzy tyle radości, więcej niż normalnie z samochodami. Chwila prawdy. Nie, coś się dzieje. Nie no, zrobiona maszyna, chłopie, zaraz będzie jechać normalnie. O! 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 Dziurka jest. I to duża.
No jest, słychać.
Szeleści aż bulgocze. No, taka licha.
No to już się nie napompuje.
Ta łopona. No chyba, że jedziemy do Obi i go napełnimy od środka pianką budowlaną normalnie.
To nie jest taki głupi pomysł.
Nie no, pomysłów jest mnóstwo, wiecie, przy takich sytuacjach pomysły się rodzą same i to tak w momencie. Pianką budowlaną do opon, rozumiesz, co on w ogóle powiedział? Nie do wiary. Jedzie następny pan, już chce malować. Za tydzień, za tydzień! Dogadane.
Dobra, starczy.
Musimy teraz ściągnąć oponę, bo jest plan, żebyśmy wymienili dętkę. Robione. Łatwo. Jesteśmy, mamy dętkę. Sławek pojechał do sklepu, zaraz przywiezie. Będzie jak nowe. Jest, jelito wyszło. Mamy teraz Ursusa na bezdętkowych oponach. A to zakleić dziurkę, pompujesz ładnie i zobacz, jakie piękne koło ratunkowe, jakie wielkie, ze dwie osoby by się zmieściły. Zaraz się dowiemy, ile dętka kosztuje. Jaka cena?
149.
Proszę, zostawione jest, dzieci będą jeszcze pływać na rzece.
Ale to co, ona nie schodzi, czy?
Schodzi troszkę tu. Tu gdzieś, tu w tym miejscu.
Aha.
Ale wiesz, w tych czasach nikt na takim nie pływa, dawniej się na tym pływało jeszcze, nie?
No, jeszcze z takich opon się robiło huśtawki, nie?
I nawet dobrze.
Tutaj wpakowałeś sobie linki, tak, pach i huśtawka z tego była.
Teraz już tego nikt nie robi. Teraz takie koła ratunkowe i takie do pływania to się kupuje w markecie. Dwa razy popływasz i pęknięte, nawet raz czasami. Jaki mamy patent tutaj, co wymyśliłeś? Pokaż. Podciśnienie, żebyśmy wyciągnęli wodę z opony. Patrzymy i oglądamy, czy działa. Właśnie, właśnie, bo wentylek, żeby do dziurki wlazł.
Dziurka jest najważniejsza.
Tak, po paluszku. Najlepiej po paluszku, jak nie widać.
Ale to też stare już, kurwa, tyle.
Czucia nie ma. Już nie czuć, gdzie dziura.
Dziura.
Nowoczesna, 2024. W życiu nie wytrzyma tyle, co ta, która tutaj była, no ale jest nowa. Nie złapię go jeszcze, za mało. Idealnie złapane. Tak profesjonalnie, że się bardziej już nie da.
To jak my to będziemy tak remontować? W takim tempie, to dzisiaj będzie odpalony. No. Ogromnie wielka opona. Wydawałoby się, że trzeba tutaj 20 atmosfer napompować, a to nieprawda. 5 atmosfer to możecie sobie napompować do kolażówki, jak jest taka oponka i potrzebujecie mieć beton.
8.
8 nawet, proszę bardzo.
Nawet 8.
No, a tutaj sobie zapompujemy prawdopodobnie 1,5 do 2 i wystarczy w zupełności. Nic nie pokazuje, zepsuta ta zegarek jest. Jak już jest prawie pierwsza. Na moim zegarku prawie pierwsza. Wystarczająco dużo mamy. Teraz jest aż za dużo.
Wystarczy. To znaczy...
Zbyszek przyjedzie, zobaczy, powie, panowie, jeszcze napompowali za dużo. Troszeczkę obczyszczę teraz maszynę z tego wszystkiego, bo jak będziemy go ściągali, to żeby już taki był bardziej czysty. Sprężonym powietrzem po prostu. To jest taki autodetailing, nie? Bo używamy tego pistoleta w detailingu do tego, żeby gdzieś tam psikać w te kratki, w te rzeczy, no to podobna sytuacja. No autodetailing, traktorodetailing to jest to samo. Tą półkę z akumulatora to teraz zdmuchuję, taka jest zardzewiała. Jak to się stało, że on już tu wjeżdża? Widziałeś? Okazuje się, że zgraliśmy się w czasie idealnie, my zdążyliśmy wymienić oponę, tętkę, ja teraz odkurzam, a Zbyszek już jest. Normalnie jakby to było wszystko ustawione, wiecie, no w telewizji wszystko zawsze jest ustawione, więc prawdopodobnie też takie będą komentarze. Ale my się umówiliśmy na pierwszą, między pierwszą a drugą ze Zbyszkiem. I zobaczcie, jak jest. Pierwsza 5. No, tak właśnie z nim jest zawsze. Powiem ci, że zgraliśmy się w czasie idealnie, bo tyle, że wymieniliśmy dętkę.
No tak miało być.
Ja teraz go jak gdyby odmuchuję, żebyśmy normalnie mogli jechać, bo się normalnie toczy.
No super.
No, a jak pierwsze wrażenie?
Elegancko.
Człowieku, ale on normalnie chodzi teraz jak nowy.
I prosto, prosto. I gitara, wyprostuj kółka.
Widziałeś to? Uruchomiliśmy ciągnik normalnie już. Że on jeszcze przed chwilą w ogóle nawet nie mógł drgnąć z miejsca. Gdzie jedzie ciągnik? Ze mną?
No do Krakowa, nie?
Do Krakowa. Będziemy odnawiać?
No jasne.
To już wracamy takim odnowionym.
Okej.
Ostatnie sekundy, proszę się pożegnać. My lecimy. <laughs> Się nie spodziewałem, że ja na starość rolnikiem zostanę. Rolnikiem, mechanikiem. 11 lat na niego sikałeś. I co? I teraz ci go zabrali. Tyle lat sikałeś na niego, tyle lat. To by pomyślał, ale to wszystko wasza zasługa.
Czekaj sekundkę, bo właśnie tu będziemy nagrywali w waszej szkole film. W sumie to jesteś pierwszą osobą, która tutaj jak gdyby wystąpi teraz na tym filmie, no. No tak, zrobiliśmy to tak, żeby nie robić tutaj zamieszania pod szkołą przed 8 rano. Tak, można wjeżdżać. A to jest najważniejsza rzecz. Przepraszam, wiesz, co to jest za pojazd? To jest również ciągnik. Jest na 100% starszy od tego, który tutaj będzie wjeżdżał.
Tak, to jest projekt uczniów wykonany w 100% z młodzieżą
Silnik to jest po prostu to i to. Nie, to jest jakaś skrzynia biegów.
Troszkę powiększyliśmy, żeby zmieścił się w nie sworzeń.
Tutaj to już są prace lakiernicze.
Interesuje się, szkolimy się dobrze, bo tak naprawdę w traktorach to wszystko robimy sami, w tamtym robiliśmy całą instalację jako uczniowie.
tych silników.
I ogólnie dlatego te silniki są takie niezniszczalne.
Dokładnie.